Dzisiaj mam dla was mega, mega, mega fajny challenge, ponieważ dzisiaj jak zostawicie 3000 łapeczek w górę, to ten pan Smileslow normalnie ręczę za niego kupi mi nową szczękę i wtedy będę miał normalnie wszystkie ząbki. Prawdaż, Smileslow, prawdaż?
Ej, ty widzisz, co mam za głową? Znaczy w głowie? Jakby strzała?
Co masz w głowie?
Wbita?
Ja nie widzę. Mózg masz w głowie chyba, albo nie masz, nie wiem.
Nie widzisz? <laughs> Jakby miał strzałę w głowie, dobra, nieważne.
Nieważne, ja tam nic nie widzę, ty.
Ale łapeczki w górę, jak wbiją, no kto mnie słyszy?
No, 3000 muszą.
No to oczywiście, ja kupię zęby. Ząbki dla dziadzia, bo ma jeden ząbek. I o, słuchajcie, każda jedna łapka w górę, jeden like, to jest jeden ząbek więcej. Dla dziadzia.
Ty, dobre, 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 normalnie Smileslow to będzie dentysta, widzowie, ale słuchajcie, to nie jest najważniejsze.
No. Smajslowy dentysta.
To nie jest najważniejsze, ponieważ my jesteśmy znowu na mapce Lucky Blocka, ale zobaczcie, kogo mamy, mamy tutaj kartonowego doga, mamy normalnie cartoon doga, mamy i mamy normalnie Cartoon Cata, ale on ma normalnie zębiska, takie, ej, zazdro trochę, chciałem mieć takie zęby jak ten Cartoon Cat, zobacz na niego.
Tak, brakuje tobie ząbków.
Ty, ile on ma tam zębów? Ma z 32 zęby normalnie ten Cartoon Cat. Także widzowie, zobaczcie, tutaj normalnie biorę sobie kilofa neterytowego. Masz kilofa normalnie, panie Smileslow?
Mam normalnie.
No.
Normalnie.
I normalnie i bardzo dobrze, także widzowie, słuchajcie, zobaczcie. Tutaj mamy pierwszego Lucky Blocka, ale ej, ten Cartoon Dog wygląda, jakby normalnie prosił chyba, tak, bo ma takie oczka duże, normalnie jak Pluto z tego, z Myszki Miki normalnie, ale dobra.
Normalnie, normalnie tak, normalnie.
To, ej, panie, ty jesteś jakiś nienormalny, chopie, a ty kopa ci ten?
Normalnie. Normalnie, no oczywiście, że normalnie, normalny.
Ty dawno kopa chyba nie dostałeś, nie? Ty, rzucam kilofem ci rzucę.
<laughs> Ej, a powiedziałeś o subskrypcji dla widzów?
A właśnie, ej, ja wiecie, pamięć się zapomina, troszkę się zapomina, także Smileslow, może ty powiesz, bo ty masz moc przekonywania w ogóle.
Subskrybujcie kanał Dziadzia. Brakuje mu jednego suba do 30 tysięcy. Będą tam ktoś kliknij z dzwonkiem.
No, ja tak powiem, subskrybujcie Dziadzio Minecraft, bo fajne filmy robi, pozdro.
No i elo. <laughs>
Dobra, tak to było. Dobra, widzowie, otwieramy pierwszego Lucky Blocka, może ja otworzę pierwszego Lucky Blocka, zobaczymy, co mi dropnie tutaj z Lucky Blocka.
Rozwalamy? Go.
Ty, co jest?
O, o, co to było? Smok?
Nie, gdzie smok?
Smok.
Co? Ja mam...
No pojawił się i zniknął.
Ty, ja mam normalnie obumieranie, mam 5 sekund obumierania, mam czarne serduszka w ogóle. Ty, ja nie widzę, ile mam życia, dawaj ty, dawaj twoja kolej.
O lol. Teraz ma kolej, pa.
Co tam dropniesz ciekawego?
Ziu. O nie! O nie, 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 nie.
O, laga dostałem aż! O, dobra.
Ej, on ma najlepszy mieczyk. A, dobra, nieważne.
Nie, ej, on, dobra, ej, spokojnie, on spadł do wody, bo się utopił tam. Dobra, spokojnie, także damy radę. Ale Smileslow, pokaż, co dropnie ci ciekawego z tego kartonowego kota normalnie. Co tam masz ciekawego?
Uwaga.
Kury!
Kury.
Ty kurnik otwierasz normalnie?
<laughs> A tutaj Cartoon Dog. O nie, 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 patrz.
Nie, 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 ej, nie, to są najgorsze możliwe.
O, nie, nie, impreza, impreza. A!
Dawaj, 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 trzeba je przechytrzyć, trzeba przechytrzyć je. Dawaj, bum, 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 bum. O nie, a, dobra, nie udało mi się niestety.
Weź ich nawalaj, oni na mnie się... <laughs> No to fajnie.
Niestety mi się nie udało, ale...
O nie, ścigają mnie, zostawcie.
O, dobra.
Wy małe brzdące.
O, zleciał.
O nie, idą na mnie.
Cały, dobra, jeden zleciał, jeden zleciał, jeden zleciał. Tam są kolejne, uważaj na nie, uważaj.
Przeskoczyłem, wykiwałem ich.
Dobra, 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 ej, weź się zrzuć! One biegną, patrzcie widzowie! Tak to jest, normalnie jak Smileslow się tutaj pokazuje, to wszyscy za nim biegają teraz.
Próbuję.
Ty, poczekaj, ja to zrobię, patrzcie to widzowie, patrzcie to! Oni tak biegną, a ja robię...
Dawaj.
Ej, to nie daj się ich w ogóle zepchnąć. Dawaj!
A.
Aj no, ej, one są jakieś, kurcze, nie wiem, jakieś mega dobre te... Ty, leci, leci, leci!
Nie, znowu lecą na mnie poważnie?
Jeden poleciał, jeden poleciał, dawaj go, dawaj go! Do krawędzi, do krawędzi, dawaj go!
Ła, ła, ła. Dawaj, dawaj.
Ty, co jest z nim tak?
Dawaj, dziadzio, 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 dawaj, nawalaj, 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 nawalaj.
Ale z łapki przecież on jest jakiś, kurde, totalnym kozakiem jest.
A.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dam radę.
Potrzebuję kilofa, nie mam kilofa.
A. Kilof to masz w tamtej skrzynce przed sobą, gdzieś tam daleko, daleko.
A, dobra, dobra, chodźmy.
O, tu jest kilof jakiś, dobra. Miałem jakiś kilof.
Pewnie mój.
To może być twój, ale może być też mój, także już jest mój, także panie tam proszę mi tutaj. Ej, uważaj na tego zombiaka, bo leci za tobą!
Nie, poważnie?
Dawaj go!
Ała, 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 nie zdążyłem wziąć kilofa.
Dawaj go! O! O, dobra, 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 całe szczęście udało się widzowie już normalnie nam tutaj, normalnie udało się nam normalnie zepchnąć zombiaka, że tak powiem.
<laughs> Zepchnął go. Normalnie, no pewnie, że normalnie, nie?
No, widzowie, jeśli ktoś policzy ile razy normalnie powiem normalnie, to macie, to wygrywa.
Normalnie. <laughs> Wygrywa, normalnie.
To będziecie o, ej, to są jakieś dziwne lucky bloki.
Nie, nawalają mnie.
To normalnie będziecie przypięci w komentarzu. Ej, to jest jakiś Bob chyba. Ja tylko Bob, taki dziwny Bob. Panie Bobie, co tutaj jest?
Podaj ty! No jeju. A, zrzuciłem go.
A kogo ty tam masz?
<laughs> Na końcówce. No chłop tam stoi, patrz, widzisz mojego Lucky Blocka.
Ej, on ma kuszę jakąś, on wygląda, jakby był z SpongeBoba.
Skaczę.
Skalmar!
Zwalę go, zwalę go, zwalę go, zwalę go!
Skalmar, czy to ty?
Dostał.
I spadł, dobra. Plum! Ej, ja w ogóle, ja wam powiem, że ja kiedyś to ja byłem pięknym, pięknym pływakiem, jak...
No nie!
O, spadłeś?
<laughs> Plus zrobiłem plum. Plum, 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 plum.
A plum, dobra, widzicie. Ej, jest ciemno, ja nic nie widzę. W tym momencie, widzowie, ja mam jakąś efekt oślepienia 2 i lewitacja. Zaraz normalnie spadnę, także uwaga, nie wiem, jak jestem wysoko. O, dobra, całe szczęście i żyję, dobra, żyję, żyję, żyję. Panie Smileslow, dzień dobry, co tam pan... Lucky Bloków czemu nie niszczysz?
Dobry dzień. No już, bo ja kilofa nie miałem, musiałem się... <gasps> Co to?
Co to jest?
O nie, armię masz. Jo, ilów, ile?
Ej, nie, ale to są, oni są jakimiś kozakami.
<laughs> Spadł chłop.
Ty, spadł znowu.
Uuu, ja cię kręcę, jakie rzeczy mam. A nie, ała, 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 coś mi nawala.
Uważaj, bo tu duch jest.
Nie, zostaw mnie.
To jest mały duszek jakiś.
O ty.
To jest jakiś mały duszek, dobra.
O nie, a, jest kusa. Króliki, które nabiją na hita.
Ty, ale co on robi?
Jeszcze wiedźma, która rzuca miksturkami, naprawdę.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Masz, padaj. Jeszcze dostałem od niej z miksturki. A, króliki idą na mnie.
Co to są w ogóle za lucky bloki te? Ja powiem, że te cartoon caty i cartoon dogi to są jakieś normalnie trudne te. Oj.
A, o ty, jeszcze jakieś duszki.
Dobra. Te, o nie, są te killer bunny są jeszcze.
Leda dostał, dostał, dostał.
O nie, oj.
A!
Oj, dobra, niestety, no, niestety musiałem paść, dobra.
Nie, ale dobiłem go.
Ej, to nie ma żadnego kill off jakiś.
Jak? One idą na ciebie. <laughs>
O, mam kill off, dobra, całe szczęście. Ej, dobra, Smileslow, trzeba przyspieszyć, bo normalnie teraz to nie dajemy w ogóle rady sobie.
No trzeba, no pewnie, że trzeba już.
Czekaj, wezmę sobie tylko jakieś moje rzeczy.
Ła! O nie, co tu się zrobiło?
Co to było?
Nie mam zielonego pojęcia.
Łuk mam, dobra, mam łuk.
Szybko, szybko, rozwalam, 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 rozwalam. Ojej, pająki.
Dawaj. To nie da się w ogóle ich tych.
Wow! Patrz to, co idzie za mną! Spójrz, dziadzio.
Jaka armia! Ty patrzcie, jak normalnie będę z łuku.
O nie!
Ja będę z łuku ich nawalał.
Masz mój łuk.
Dawaj, z łuku nawalam, nawalam. Ej, oni są jacyś mocni.
A,
Ciekawe, czy dropnie coś z nich. Ej, oni są jakimiś kozakami mocnymi, to ja w ogóle idę sobie stąd.
<laughs> padłem.
Dobra, ja niszczę szybko, widzowie, patrzcie teraz to. Jest challenge, że ja muszę jak najszybciej. Co jest? No nie, no nie, no nie, no nie. Ej, Smileslow. Plum. Smileslow, bo ja plum zrobiłem.
Patrz teraz to.
I...
Ja zrobię czary mary teraz, patrz.
O, dawaj, dawaj, czary mary, Smileslow mnie normalnie.
Nie mogę zrobić czary mary, bo cały czas spadam w sekundę.
Juuu.
No nie mogę.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No.
Ej, ja jestem... To jest normalnie korona z jakichś slime'ów tutaj. Patrzcie to. To jest normalnie są jakieś slimy. To czekajcie.
No i jak no? Nie mogę w ogóle zrobić czary mary, ty.
No co ty gadasz, panie?
Jest, zrobiłem czary mary, zdążyłem, uff. Widziałeś?
Dobra widzowie, jestem tutaj, czary mary, Smileslow normalnie magik, że normalnie tak zrobił.
<laughs>
Gdzie ja mam...
Czary mary, hokus pokus.
O, Hokus pokus, czary mary, Smileslow daje suba i robi czary, elo.
A, nie, królik tu jest! Jeju, ten... A,
To jest killer... Ty! Jak ty Ja to widziałem, ja wszystko zrobiłem, biedny mały króliczek.
Skocz na dół.
Dobra, niszczymy szybko te lucky bloki, bo tutaj się...
O nie!
Ty, ej, pojawił się...
Tylko nie to!
Pojawił się potwór na sekundę i zniknął nagle.
O, pływam, pływam, pływam. Musisz rozwalić, musisz rozwalić tu.
Ty, ja mam... Ej, mam to rozwalić, dobra, dawaj, dawaj, wypłyń.
A, pięknie, dzięki, wypłynąłem.
Dobra, i tak to się robi. Nie! Dostałem coś, dostałem jakieś...
Co to było?
Diamenty, diamenty!
Ła, dostałem z czegoś.
TNT, uwaga, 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 uwaga.
Nie, nie, nie!
Co? O, dobra, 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 całe szczęście. Co jest?
O, patrz, ile mam lucky bloków!
Ej, to są jakieś inne lucky bloki. Co jest? Dobra, dobra, lecimy dalej.
Entity, ile rozwalam ich.
O, ej, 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 nie, o nie, o nie, tu goni mnie, goni mnie, goni mnie, mutant jakiś, co to jest w ogóle? Ja go przechytrzę.
<laughs> Cię nawala.
Patrzcie to, patrzcie to. Ty, on wszedł, dobra. Co jest? Dobra, ty, palcie gumę z tym. Palcie gumę z nim, bo tutaj ja muszę obkrążyć jakoś.
Jeszcze dostałem lewitację, no.
Ty lewitujesz normalnie, to ty jesteś jakimś kozakiem tutaj. Ej, ale zniknął mi tamten ziomeczek, całe szczęście, dobra. Lecimy sobie oczywiście, widzowie, dalej, bo tutaj zostajemy troszeczkę spowolnieni przez te wszystkie potworki, stworki i w ogóle. Także uwaga, niszczymy. Mam enchanting tablet, nic tutaj nie będzie ciekawego. Znowu te slimy tutaj skaczą, tylko one są takie dziwne, bo one są w ogóle na głowie mu staną ten slime jeden z drugim. Dobra.
Musiałem po kilof iść. Dobra.
Tak, dobra. Całe szczęście.
Jakiś dźwięk słyszałem dziwny, taki przerażający, dobra, cofam się do siebie.
Czekaj.
Ale spójrzcie, ile mam lucky bloków po lewej stronie, ja muszę je wszystkie rozwalić, przecież to jest dom z lucky bloków.
No właśnie, dawaj, dawaj, to rob to wszystko na jeden raz.
Entity tu by wyszło. O nie, znowu!
No nie, no to jak to tak się stało? Ej, poczekajcie, bo mnie to też goni, takie to coś całe. Ej, dobra, ale...
Latanie mam.
Dobra, czekaj, ja go tylko ubiję.
Nie. No nie, znowu! Musisz to rozwalić.
Dobra, o czekaj, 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 mało pewnie, mało HP ma pewnie, poczekaj, jeszcze tylko raz musi wstać. No nie, o dobra, dobra, już rozwaliłem, dawaj, szybko te lucky bloki teraz.
Ziu.
Szybciutko, jak najszybciej dasz radę, jak najszybciej, o nie, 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 nie. Co to jest w ogóle?
A, to są te króliki!
Dawaj, ja go wyceluję, wyceluję go z tego, o!
<laughs> Trójzębem się... Dziadzio trójząb używa.
Dobra, normalnie dostał z mojego trójzęba haczki mojej.
Ej, rozwalam twoje lucky bloki, nie?
No czy ty jesteś normalny, panie?
<laughs>
Zostaw moje lucky bloki.
Panie, nie bierz pan swego, czego nie ma.
I tak to jest. O, dokładnie. Nie bierz mego, co nie twego, twogę, wiesz, o co chodzi.
Jo, jo, jo. Ała, no jeju, no.
Dobra.
Nie wytrzymię.
Nie, no to jest jakaś armia pająków, widzowie, dzisiaj mamy totalnego pecha do tych lucky bloków.
No.
Naprawdę, to jest totalny pech do tego, dobra, armia zombiaków, ale z armią zombiaków to damy sobie radę, co jestem przecież kozak to...
Jest tu armia zombiaków jest w dodatku.
Ale ja mam miecz jakiś ten dobry, to dawaj, ja z tego miecza dobrego będę go...
Chyba. O, jakie ma zaklęte fajne.
O nie, o nie, o nie, o nie, wszystko mnie goni, widzowie, wszystko mnie goni kompletnie.
Waliłem go. O nie, tylko nie oni, tylko nie oni, tylko nie oni, tylko nie oni. <laughs> Nie, zepcha mnie. O ty mały.
Te małe zombiaki są chyba najgorsze, nie? Bo one są nie dosyć że szybkie, to jeszcze są strasznie mocne.
O, dostali. <laughs> Aha, spadli.
Ej, Smileslow, masz... O, tam są moje itemy, dobra! Ja wezmę sobie moje itemy. Nie dotykaj moich itemów!
Dobra.
Te moje itemy!
<laughs> Dzięki. A mogę ci się podzielić z tobą.
No daj mi je, no.
A mać.
Dawaj, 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 dawaj. Ja nie chcę tego. O, mieczyk mi się przyda, z pewnością. To se mogę zjeść, ale to później se to zjem. Oj, kilof i to jest, no i to jest bailando, nie? Baliando, baliando.
<laughs> Daję tobie wszystko.
Elo, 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 dobra, daj mi więcej, daj mi więcej. Dobra, starczy, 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 starczy.
<laughs>
No. Mówię ci, że starczy.
Wiesz, już gites?
O, dobra, gites jest, gites.
Dobra, rozwalamy. O nie, o nie, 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 co tu się zrobiło?
Nie, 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 to było coś zdecydowanie nie tego.
Jo!
Czekajcie, ja wypiję sobie tylko tą potkę.
Co tu zrobiłem?
Ja wypiję sobie potkę.
O nie, ile tu rzeczy, ile creeperów, co tu się wydarzyło?
Ja podziękuję, ja podziękuję, ja tam nie idę.
O lol. Jo, ile ich!
Co jest, widzowie, widzieliście to, widzowie? Dawaj, dawaj, o, szybko wypłyń.
Ratuj mnie, proszę, proszę, proszę. Dzięki, dziadzio. O nie!
O!
<laughs> Creeper, a spadłem na dół!
Jesteś? Nie, co ty gadasz?
Dobra, jest, mogę się wspiąć do góry. Creeper za mną spadł i wybuchł.
Dobra, to wspinaj się do góry.
LOL.
Clipper, no dobra, dobra, dobra. Wspinaj się do góry, ja zniszczę kolejne lucky bloki.
A płynę do góry, płynę do góry.
Tylko czy tutaj są lucky bloki? Tam jest dużo tych lucky bloków. Tych taki, o dobra, ja tu jeszcze takie dwa lucky bloki, także wezmę sobie jednego i drugiego. I co będzie w tej skrzyneczce?
Spójrz, dziadzio, na dół, jak ja lecę.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Zobacz.
Ty Creeper się wspina pod wodzie! Co jest?
Co?
No i spadł nagle. Ty...
O nie, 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 nie!
Nie! A, no dobra, było blisko. Dawaj, panie, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, albo zrób hokus pokus.
Patrz, czary mary, hokus pokus, simsalasą.
Patrzcie to, co i pam! O, nie mogę tu. I pam jest tutaj.
Łodzia! O, wybuch tutaj.
I pam jest tutaj. I co? O, jest!
A, simsalasą.
O, jesteś, cześć.
Elo. O nie, królik tu jest ten dobójczy.
Ej, bo ja mam mało, mało żyćka mam, mało żyćka mam.
A, trzeba go dowalić.
A spokojnie, ja mam ich na hita.
Diament tam jest. O nie, znowu te galarety jakieś.
Ej, dobra.
Ła, zostawcie mnie.
Galarety?
O nie, te lucky bloki nie są dobre, tego Cartoon Doga i Cartoon Cata.
Uważaj, zombie lecą. O nie, dobra, dobra.
<gasps> Wow, mieczyk dostałem.
Zdecydowanie nie, zdecydowanie nie, widzowie, to są chyba najgorsze lucky bloki, najmniej szczęśliwe lucky bloki, jakie kiedykolwiek miałem, naprawdę.
No.
Nigdy jeszcze od czasów, kiedy otwieramy te lucky bloki, nie było takiej rzeczy.
O nie, dostałem wszystko wyczerpanie, najgorszą miksturkę rzuciłem.
No co ty gadasz? Ej, dostałem jakieś...
Sobie pod nogi rzuciłem najgorszą miksturkę.
Co to jest w ogóle? O, dobra, wezmę sobie tylko to i to. Koksy mam, dobra. Koksy mi się przydadzą akurat. Zjem sobie jednego koksa, żebym miał tutaj zdecydowanie dużo rzeczy.
Zostawcie mnie!
Uwaga, TNT za tobą! O, dałeś radę, całe szczęście.
Masz ty!
Dobra, widzowie, patrzcie teraz jak szybko, teraz lecę z tymi lucky blokami.
Zostaw mnie!
Patrzcie, to jest majstro, bo ty na moim tor weszłeś.
Nie, naprawdę czarowników dostałem! Ale ile?
Co jest? Uważaj, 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 uważaj. Dawaj, o, dawaj go.
Wow, ten się teleportuje nawet!
Dawaj go, o, dobra.
Prawie mnie zepchnął.
Dobra, ej, tych nie można bić.
Mam złote jabłko zaklęte.
One są jakimiś dziwnymi.
Dobra, wziąłem se.
Uwaga! O.
Wyrzuciłem go. A, ja ciebie nawalałem. Ten zaklęty jakiś, patrz.
Tak. Ty, one są jakieś dziwne. Bo ich nie można bić.
Wow, jaki zaklęty. Kogo tu bić?
Właśnie nie wiem.
<laughs> O nie, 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 patrz, patrz teraz armię tych małych krasnoludów.
Dawaj, niszcz kolejne lucky bloki. Nie, uważaj, uważaj. Ej, ja mam na hita ich mam chyba. A jednak nie mam na hita.
Masz hita?
Nie, jednak nie, ale zdecydowanie mam ten mieczyk, co oni mają.
Wywalaj, wywalaj, wywalaj ich, wywalaj!
Dobra, elo, elo. Dobra.
Elo, nara.
Dawaj, dawaj go.
<gasps> Dragon Ball mam, najlepszy, masz strzały może?
O, dobra, poszło.
Strzały.
Ty, strzału nie mam niestety, nie mam niestety strzał, ale za to mamy tam lucky bloki kolejne, które trzeba tutaj z pewnością je rozwalić. Dobra, bierzemy sobie kilofa i patrzcie, co tym razem z Cartoon Cata wypadnie, jego fajne ząbki.
Nie! Mieczyk wyrzuciłem najlepszy. Jaki ze mnie retard.
A co zrobiłeś?
Wyrzuciłem mieczyk najlepszy.
Ty panie, ja mam dwa takie mieczyki, to masz mój.
Daj, o dziękuję, dobra.
To jest donejcik, donejcik, niech będzie, masz donejcika normalnie. A mam jakąś krówkę muchomorową.
Dziękuję. Dziadzio najlepszy. A masz ty. A masz strzały może?
No, ja jestem koksem totalnym, wiadomo. Strzał nie mam właśnie strzał. Co ty, o, i bęc, i dobra, i se padł na dole, i se padł na dole, także lecimy dalej.
Nie masz tych strzał?
No nie mam, no niestety, no, ja ci nie...
Ostrość.
Dobra, Smajslo, zostało nam jeszcze tylko trochę tych lucky bloków, żeby tutaj przetrwać. O nie, zaatakuje mnie znowu jakieś te dziwne jakieś potwory.
Lawa.
Czekajcie, ja mam pół HP w ogóle. Ja mam pół HP.
Ojeju, co ile dostałem tych TNT, tych lucky bloków.
No, o nie, padłem.
Co? O nie, jestem w środku z nimi, z księżnikami, ty.
Ty, a w którą stronę ja mam biegnąć? Tam mam biegnę. Dobra, biegniemy, biegniemy, nie śpimy. Opa, dobra, lecimy, lecimy. Ty, ja na pewno w dobrą stronę idę. Oczywiście, że nie idę w dobrą stronę.
Ale dostali ode mnie. O nie, ty jeszcze duszku mi nawalasz, no.
Tak? Ty, bo ja jestem gdzieś daleko, ja widzowie lecę, lecę, lecę. O, tam jest moja krówka, którą ostatnio zrespiłem. Tu widzę, że mam jakieś kolejne te redstone bloki.
Ile tu rzeczy się respi, lol.
I w ogóle, no, tu jest naprawdę bardzo dużo tego ciągle. Wszędzie. O, i są moje itemasy, normalnie, aż lagi normalnie łapie.
Wow, ja respię naprawdę dużo rzeczy.
Aż normalnie lagi tutaj łapie.
<gasps> Jo, patrz to!
Co?
Widzisz?
Co? Co jest?
Ale ja mam jeszcze totem nieśmiertelności.
Widzę właśnie, co tam zrobiłeś z tymi i tego. Ale mam kilofik oczywiście.
No, weź mi uratuj, dziadzio, proszę!
Ja nie mam jak ciebie uratować, bo już nie mam rzeczy żadnych.
Jak to wykopać?
Ty, a gdzie ty jesteś, panie? Bo cię zgubiłem. O, tu jesteś, dobra.
A potrzebowało, żeby rozwalić obsydian. Jak rozwalić obsydian?
Czekaj, a nie dasz obsydiana? To poczekaj, ja niszczę ten na dole. Ja niszczę ten na dole, jestem przed tobą. O, jest, dobra, elo.
A masz! Jestem silny.
Dobra, udało się, dobra, super. Udało się, całe szczęście. Dobra, bierzemy sobie ten najlepszy mieczyk w Minecraft normalnie.
A masz ty, a masz, a masz.
Ej, no nie, i padłem od Dragon Balla. No co to jest w ogóle? Co to w ogóle jest?
A to szkielet ci rozwalił Dragon Ballem.
No. Szkielet.
Jo.
Ty, ja mam kolejne te.
O nie, tylko nie to, tylko nie to. Ale rozwalałem to.
Dobra, ej, mam Dragon Ball, ej, on jest kozacki ten Dragon Ball, to jest moc Enchant level 12, kozackie, dobra, kozackie. Dobra, Smajslow, ja biorę sobie tylko kilofa i biegnę sobie, zobaczymy, jak uda nam się szybko rozwalić tych lucky bloki. Tylko gdzie tu jest jakiś kilof? Halo, kilof!
O ty, <laughs> zepchnąłem. Dobra, rozwalamy dalej, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy jak najwięcej.
Czekaj. O, dobra, dobra, dawaj, jak najwięcej, jak najwięcej dawaj teraz.
Jak najwięcej, żeby jak najwięcej tych Lucky Block.
No ja walę ją full, nie?
O, dobra, dobra, lecimy, lecimy. O nie, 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 nie.
Ja już mam tyle rzeczy, że to mała głowa.
Ja tak samo właśnie, ja tak samo, identycznie.
A ja mam koks rzeczy, nie?
A ja właśnie nie mam żadnych rzeczy w tym momencie, bo padam co sekundę, tak naprawdę, ale.
Patrz, jak ja już nawalam. Jo.
Dobra, dobra, dobra. Ja dostaję ciągle jakieś efekty takie dziwne. Bo one są albo, ja widzowie, albo dostaję koks rzeczy, albo mega najgorsze rzeczy. Nie ma takich neutralnych rzeczy normalnie tutaj, jak se gramy.
Ja dostaję koks, wszystko mam koks.
Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. O nie!
Dziadzio, rozwalam twoje lucky bloki.
Utknąłem, utknąłem! Smileslow!
Patrz, co robię, patrz to, dziadzio. O nie! Ale to mi śmiertelności.
Utknąłem.
Przeżyłem.
Ej, o ja mam perełkę.
<laughs>
O dobra, jestem i uratowałem się. Tak to się robi.
La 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 la.
Tak to się robi, leci. O nie! O dobra, o całe szczęście, jestem.
Dobry, witam. Mogę ci pomóc?
O, dzień dobry, witam serdecznie, witam serdecznie.
O, masz jakiś tutaj ponton, weź sobie może.
Co mam?
Ten pontonik, widzisz?
Jaki pontonik?
Ja sobie to wypiję, to sobie wypiję i to sobie wypiję.
O, pontonik, faktycznie!
Dobra, i rozwalamy dalej.
Dobra, dawaj kolejnego, dawaj kolejnego.
Ziu, ziu. Patrz jak na szybko, jak nawalam, patrz.
Wow, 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 wow. O nie, no i dostałem teraz.
Jo, ile rzeczy.
Ty, gdzie jestem?
Dawaj, ja mogę bardzo szybko nawalać.
Ja jestem w ogóle w jakimś innym miejscu na świecie. Panie, użyj magii.
Rozwaliłem. Co?
No, bo ja jestem na świecie jakimś w ogóle dziwnym.
<laughs> Ja? Jaki ty jesteś świecie? Na tym?
O, jestem, dobra. O, całe szczęście się pojawiłem już, całe szczęście się pojawiłem, dobra, elo, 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 elo. Dobra, pyk, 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 ale tu jest w ogóle tyle rzeczy.
To jest ten.
Ja sobie poczekajcie, widzowie, ja tylko zrobię tylko jedną rzecz tutaj. O, dobra, cyk, tak myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. Chociaż zobaczymy. Ale ja straciłem w ogóle wszystkie. Jesteśmy prawie przy mecie. Ty masz kilof jakiś dla mnie?
No, dawaj.
O! Masz jakiś kilof dla mnie? O, widzę, tutaj mam jakieś kolejne rzeczy.
O, coś mi nawalają. A ty.
Panie kilofiku.
Jakie rzeczy mam, kozak, nie? To jest niesamowite.
Dobra, ja tu parkura lecę. O, parkour, elo. Oj, mam kolejny kilof, jest, łatwo, dobra. Widzowie, lecimy dalej.
O nie! Jo, co tu się stało?
Co ty gadasz? Co się stało?
Nie, to było mega dziwne.
Ja mam najlepsze teraz sety w ogóle, jestem kozakiem. Dobra, Smileslow, mamy ostatnią prostę na metę i teraz właśnie musimy w tym momencie to wykorzystać i lecieć na tą metę i tam wszystko normalnie rozwalić. Także ja już tutaj zaczynam powoli lecieć, bo widzę, że... Nie, jakiś wielki... Nie, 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 nie. No i spadłem. I...
<laughs>
Ty, przeżyłem jakimś cudem, nie wiem. Spadłem i mam pół HP normalnie, weź mnie tam jakoś tam steleportuj do siebie.
Czy żyjesz to?
No! Spadłem i jestem normalnie.
Żyjesz to?
O, już jestem na górze. No i całe szczęście. Dobra, ja lecę tylko tutaj do swojego mojego toru. Dobra, benz, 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 benz.
Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy.
Dawaj, dawaj szybko, jak najszybciej dasz radę, jak najszybciej dasz radę. O!
Jest fajnie, kolega mi pomógł.
Raz, dwa, nie, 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 trzy, szybko, cztery, dobra, damy radę, pięć, sześć, 10.
Uuu, co za mieczyk.
Dobra, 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 wszystkie teraz naraz, wszystkie teraz naraz. Bo tu jest naprawdę ich bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Ło, dawaj, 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 nawalamy, nawalamy, nawalamy! Nawalamy, dziadzio!
Dawaj, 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 o, jeszcze trochę tylko.
Nawalamy teraz! Full! Ja mam najwięcej serduszek.
Nie, spadłem, spadłem, spadłem.
Mam najlepsze rzeczy, koks.
Dobra, ja zdedałem.
Jestem nieśmiertelny.
Ty Smileslow, ja znowu się zrespiłem gdzieś poza tym światem.
Uuu, strefka nawet tu są. Gdzie?
No nie wiem, jestem pod tobą, pod naszą wszystką tą, wiesz.
<laughs> Już.
O, dobra, o, jestem.
Chodź tutaj. Nawalaj, nawalaj, nawalaj.
To ja nie mam nawet kilofa, to ja może trójzębem będę próbował rozwalić. Smileslow może kilof, może jakiś, bo ja tutaj trójzębem próbuję to.
Masz, rzucam, rzucam. Tutaj tobie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I mieczyk jeszcze.
Dobra, kilof mi starczy. Kilof mi starczy.
Masz złote jabłka jeszcze.
Oj, kozacko, dobra, to jabłka se zjem, jabłka se z chęcią zjem. Niom, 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 strzelamy sobie jabłuszka i lecimy, rozwalamy wszystkie możliwe tutaj lucky bloki.
Dobra, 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 nawalamy, nawalamy.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, benz, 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 No nie, i zadałem po raz setny, dobra.
Jo, co tu się dzieje, nie?
Co tu się dzieje, widzowie? Ja nie mogę, ja mam takie lagi już, że szok.
Jo, ile tu rzeczy mi nawala.
Ja mam takie lagi, że szok teraz. Dobra, zadałem kolejny raz.
Ło!
O nie, ej widzowie, nie, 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 ja widzę, ja mam tutaj takie lagi, ja odchodzę z tego,
Jo, ile tu rzeczy. Ja mam najlepszy koks z rzeczy, nie? Dziadzio.
ja chyba rezygnuję, bo ja mam takie lagi, dostaję od tych tam lucky bloków, że szok. Normalnie Cartoon Cat i Cartoon Dogs zhakował mój komputer normalnie.
Pokonałem ich. Czaisz?
Co się stało?
Pokonałem ich.
Pokonałeś ich?
Tak, możesz przyjść.
Ty, jak kozacko, dobra, dawaj, rozwalaj te ostatnie lucky bloki.
No tak, go.
A ja wam, widzowie, mega serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, żeby normalnie wpadnąć do Smileslowa, jeśli Smileslowa nie subskrybujecie, wpadnijcie na ostatnie filmy i co? I zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i eluwinu!
Hello!